It looks like Meryl Streep and Don Gummer have been living separate lives for quite some time. The three-time Oscar winner and her longtime love have called it quits following decades of marriage.
Wiedzieliśmy wyjątkowo nietypowe życie. Wiesz, mój mąż jest artystą, rzeźbiarzem i on dostosował się do mojego rozumienia mojej twórczości. A ja tak byłam wyrozumiała dla niego i jego monomanii na punkcie tego, co robił. Małżeństwo Meryl Streep z Donem Gummerem zawsze wydawało się rzadkim przykładem hollywoodzkiego małżeństwa. Ale nawet pozornie idealne związki, takie jak ich, mogą napotkać trudności. Ona i jej wieloletni mąż Don Gummer są małżeństwem od 45 lat, a w ten weekend pojawiła się wiadomość, że w rzeczywistości są w separacji od 6 lat. Od lat fani spekulowali na temat ich cichego rozstania, a Streep nigdy nie wypowiadała się źle o swoim mężu. To milczenie sprawiło, że wielu uwierzyło, że separacja była polubownym posunięciem między nimi. Jednak ostatnio Meryl zaszokowała wszystkich, ujawniając odważną decyzję dotyczącą męża, której nikt się nie spodziewał. Co dokładnie powiedziała i dlaczego to wywołało tak duże poruszenie? Dołącz do nas, a odkryjemy odważną decyzję Meryl Streep dotyczącą jej męża. Co Meryl Streep ujawniła o swoim mężu? Meryl Streep w końcu wyjawiła prawdę. Przez lata ludzie uważali, że Meryl Streep i Don Gummer stworzyli jedno z najsilniejszych małżeństw w Hollywood. Wydawali się szczęśliwi, stabilni i nietknięci problemami, które często rozdzielają celebryckie pary. Ale w 2023 roku Streep zaszokowała wszystkich, ujawniając, że żyją osobno od ponad 6 lat. Fani zastanawiali się, jak udało im się to tak długo ukrywać. Najwyraźniej kryło się za tym coś więcej. I mamy dla was pełną treść. Gdyby przyjrzeć się uważnie, oznaki rozstania Streep i Gummera mogłyby być widoczne. Streep i Gummer po cichu rozstali się w 2017 roku, ale nigdy nie dali tego po sobie poznać. Nie było żadnych doniesień o kłótniach, żadnych smutnych wywiadów, żadnych sygnałów, że coś jest nie tak. Zamiast tego żyli dalej, jakby nic się nie zmieniło, utwierdzając świat w przekonaniu, że ich małżeństwo wciąż jest silne. Wygląda na to, że Meryl Streep i Don Gummer żyją osobno od dłuższego czasu. Trzykrotna zdobywczyni Oscara i jej wieloletni ukochany rozstali się po dekadach małżeństwa. Dopiero w 2023 roku rzecznik Streep potwierdził prawdę. Do tego czasu minęło ponad pół dekady od ich rozstania i nikt nawet tego nie podejrzewał. Zaskakujące było nawet to, że nigdy nie złożyli pozwu o rozwód, a przynajmniej nie publicznie.
W Hollywood rozstania często przeradzają się w burzliwe batalie sądowe, a każdy szczegół trafia na pierwsze strony gazet. Ale Streep i Gummer zrobili coś zupełnie innego. Niektórzy wierzyli, że zawarli umowę o legalnym pozostaniu w związku małżeńskim bez wspólnego zamieszkania, podczas gdy inni po prostu nie chcieli mieć do czynienia z prawnikami. Niezależnie od przyczyny, fakt, że nigdy oficjalnie nie zakończyli małżeństwa, tylko pogłębiał tajemniczość sytuacji. Mimo to ostatni raz widziano ich razem publicznie. Ostatni występ pary miał miejsce na rozdaniu Oscarów w 2018 roku, zaledwie rok po ich rozstaniu. Tego wieczoru Streep przeszła po czerwonym dywanie elegancka jak zawsze z Gummerem u boku. Uśmiechali się, pozowali do zdjęć i wyglądali jak szczęśliwa para. Ale teraz, wiedząc to, co wiemy, ta chwila nabiera zupełnie nowego znaczenia. Już wtedy postanowili żyć osobno. Ale było coś, co sprawiało, że wszystko było jeszcze dziwniejsze. Chodziło o to, że Gummer nigdy o tym nie wspomniał. Podczas gdy ekipa Streep potwierdziła separację, jej mąż milczał. Nie wydał oświadczenia ani nie udzielił wywiadu. Wyglądało to tak, jakby po prostu zszedł z obrazu, pozwalając Streep zająć się wszystkim. Niektórzy podziwiali jego milczenie, twierdząc, że świadczy o klasie i szacunku. Inni zastanawiali się, czy po prostu nie chciał w ogóle zwracać na siebie uwagi. Mimo to Streep jasno dała do zrozumienia, że nie są wrogami. Wyjaśniła, że pomimo rozstania nadal się o siebie troszczą i zawsze będą się wspierać. Rzecznik 75-letniej aktorki potwierdził pod koniec 2023 roku, że ona i jej mąż Don Gummer pozostają w separacji od 6 lat. Spędzili razem ponad 40 lat, wychowali czwórkę dzieci i zbudowali życie. Ich miłość może się zmieniła, ale nie zniknęła całkowicie. Ich dzieci Henry, Mamie Grace i Louisa poznały prawdę na długo przed opinią publiczną. Choć fani byli zaskoczeni, rodzina Streep-Gummer już się z tym pogodziła. Według doniesień dzieci zaakceptowały wybór rodziców i uszanowały ich potrzebę prywatności. W przeciwieństwie do wielu hollywoodzkich rodzin, udało im się utrzymać swoje osobiste zmagania z dala od mediów. Ale kiedy wszyscy myśleli, że znają już całą historię, na jaw wyszedł kolejny szczegół. Streep wciąż nosiła obrączkę. Nawet w 2023 roku, długo po rozstaniu, widziano ją z obrączką na palcu. To wywołało kolejną falę spekulacji. Czy to oznaczało, że ona i Gummer nadal byli w jakiś sposób połączeni?
A może to był tylko nawyk, coś, czego nie czuła potrzeby się pozbyć. Nikt nie wiedział na pewno, ale to sprawiło, że ludzie byli jeszcze bardziej ciekawi, jak naprawdę wygląda ich relacja za kulisami. Ich historia była jeszcze bardziej wyjątkowa, ponieważ tak dobrze ją ukrywali.
W Hollywood prywatność jest rzadkością. Paparazzi, tabloidy i media społecznościowe sprawiają, że dochowanie tajemnicy jest praktycznie niemożliwe. A jednak Streep i Gummer zrobili to, czego nie potrafiłaby większość celebryckich par. Przez 6 lat utrzymywali swoje rozstanie z dala od nagłówków gazet.
Nie pojawiły się żadne przecieki, żadne podejrzane zachowanie, nic, co sugerowałoby, że nie są już razem. A nawet gdy prawda w końcu wyszła na jaw, potraktowali ją z tą samą godnością, która zdefiniowała ich małżeństwo. To było ciche potwierdzenie, proste oświadczenie bez zbędnego dramatyzmu.
Nie było zaciekłych kłótni, nieudanych wywiadów, żadnych szczegółów nieujawnionych w celu plotkowania. Ich rozstanie odbyło się spokojnie i z szacunkiem, co jest niemal niespotykane w Hollywood. Ich historia dowodzi, że nawet w świecie sławy pewne sprawy mogą pozostać prywatne.
Meryl Streep i Don Gummer żyli swoją prawdą z dala od opinii publicznej. I teraz nawet gdy ich rozstanie stało się faktem, nadal robią to co zawsze. Wielu uważa, że to głęboka miłość i szacunek, jakie Meryl Streep i Don Gummer żywili do siebie, pozwoliły im rozstać się bez typowych dramatów.
Ich małżeństwo to jedna z najbardziej wyjątkowych historii miłosnych w historii Hollywood. Było coś niezaprzeczalnie wyjątkowego w ich więzi, co odróżniało ich rozstanie od typowych rozstań gwiazd. Ale co takiego było w ich związku, że zachowali tak wzajemny szacunek, nawet po rozstaniu? Cofnijmy się w czasie, do początku. Bądźcie czujni. Mamy dla Was ekscytującą historię. Historia miłosna Meryl Streep i Dona Gummera. Historia miłosna Meryl Streep i Dona Gummera rozpoczęła się po tym, jak doświadczyła bolesnej straty. W 1978 roku opłakiwała śmierć swojego chłopaka aktora Johna Cazale'a, który zmarł na raka płuc. Była przy nim do samego końca, opiekując się nim w czasie choroby. Ale kiedy odszedł, czuła się zagubiona i niepewna, jak iść dalej.
Mniej więcej w tym czasie przyjaciel przedstawił ją Dona Gummerowi. Był rzeźbiarzem, a nie częścią Hollywood, a jego spokojna i zrównoważona natura sprawiła, że poczuła się swobodnie.
Ich przyjaźń szybko przerodziła się w coś głębszego i wkrótce zdali sobie sprawę, że łączy ich silna więź. Mimo to nikt nie spodziewał się, że ich związek rozwinie się tak szybko. Pomimo żalu, Streep znalazła pocieszenie w Gummer, a ich więź z każdym dniem stawała się silniejsza. W ciągu zaledwie 6 miesięcy podjęli ważną decyzję. Mieli się pobrać. Niektórzy mogliby pomyśleć, że to za wcześnie, ale dla nich to było właściwe. Streep właśnie przekonała się, jak krótkie może być nieprzewidywalne życie i nie chciała tracić czasu. Gummer również wyczuł tę drogę i we wrześniu 1978 roku zostali mężem i żoną. Wiele osób było zaskoczonych, jak szybko to się potoczyło, ale dla nich był to naturalny kolejny krok w ich wspólnej podróży. Nie chcieli wielkiego wydarzenia z kamerami i reporterami. Zamiast tego zorganizowali kameralną i prywatną ceremonię w domu rodziców Streep w otoczeniu jedynie najbliższej rodziny i przyjaciół. Dla Streep i Gummer ich ślub nigdy nie był po to, by zrobić na kimś wrażenie. Chodziło o celebrowanie ich miłości w cichy i znaczący sposób. Podczas gdy Streep stawała się jedną z najbardziej szanowanych aktorek w Hollywood, Gummer unikał rozgłosu. Skupiał się na własnej pracy jako rzeźbiarz i nie próbował zaistnieć w świecie rozrywki. Mimo to zawsze stał u boku Streep, udzielając jej niezbędnego wsparcia, by mogła zarządzać zarówno karierą, jak i życiem osobistym. Mówiła o tym, jak jego obecność pozwoliła jej podejmować się wymagających ról bez poczucia winy z powodu nieobecności w domu. Stworzył poczucie równowagi, które pozwoliło jej rozwijać się zarówno jako matce, jak i aktorce. Razem zbudowali rodzinę, która pozostała blisko pomimo sławy Streep. Wiadomość nadeszła zaledwie kilka tygodni po 45. rocznicy ślubu pary. Para ponownie wzięła ślub 30 września 1978 roku i doczekała się czwórki dzieci. Przez lata doczekali się czwórki. Ich syn Henry Wolfe został muzykiem, a córki Mamie Grace i Louisa poszły w ślady matki i zostały aktorkami. Chociaż ich matka była jedną z najsłynniejszych kobiet na świecie, Streep i Gummer zadbały o to, by ich dzieci miały normalne życie. Nie chciały, by w młodym wieku były otoczone presją Hollywood. Zamiast wychowywać je w centrum uwagi, chronili ich prywatność i pozwolili im dorastać z dala od nieustannego zainteresowania mediów.
Podczas gdy wiele hollywoodzkich małżeństw przyciąga uwagę mediów, Streep i Gummer postanowili żyć z dala od kamer. Chociaż Streep często widywano na rozdaniach nagród i czerwonych dywanach, Gummer rzadko bywała u jej boku.
Nigdy nie czuli potrzeby udowadniania swojej miłości światu. Zamiast tego skupili się na swoim związku w prywatności, wiedząc, że prawdziwa więź nie zależy od publicznej akceptacji. W branży, w której pary zmagają się z sławą i popularnością, decyzja o zachowaniu prywatności jeszcze bardziej wzmocniła ich więź.
Przez ponad 4 dekady ich małżeństwo przetrwało próbę czasu. W Hollywood, gdzie wiele związków rozpada się pod presją, pozostali razem przez ponad 40 lat. Podczas gdy ich rówieśnicy przechodzili publiczne rozstania i rozwody, Streep i Gummer nadal wspierali się nawzajem.
Ich związek nigdy nie opierał się na wielkich gestach ani dramatycznych momentach. Opierał się na cichym zaangażowaniu i wzajemnym szacunku. Jednak w 2023 roku, po 45 latach małżeństwa, pojawiła się wiadomość, że od jakiegoś czasu są w separacji.
Ogłoszenie zszokowało wiele osób, które podziwiały ich trwałą więź. Jednak jak zawsze zachowali szczegóły swojego życia prywatnego w tajemnicy. Przez całe małżeństwo Streep często opowiadała o tym, jak Gummer pomagał jej pogodzić pracę z życiem rodzinnym. Podczas gdy ona była zajęta filmowaniem, on dbał o to, by ich dom był oazą spokoju. Kiedy musiała podróżować, zawsze wiedziała, że czeka na nią kochająca rodzina. Ich związek przetrwał, ponieważ rozumieli swoje potrzeby, mimo że mieli różne kariery.
Streep wspomniała kiedyś, że mąż spoza branży filmowej pomagał jej zachować równowagę. Wsparcie Gummer dało jej pewność siebie, pozwalającą jej podejmować się ważnych ról bez poczucia, że zaniedbuje rodzinę. Przez lata budowali też wspólne życie w różnych domach.
Mieszkali w kilku nieruchomościach, między innymi w spokojnym domu w Connecticut i eleganckiej kamienicy w Nowym Jorku. W przeciwieństwie do innych znanych par, które dzielą się swoimi historiami miłosnymi w mediach, postanowili trzymać swój związek z dala od rozgłosu. To uczyniło ich jedną z najbardziej skrytych, a jednocześnie podziwianych par Hollywood.
Choć wielu zastanawiało się nad sekretem ich długiego małżeństwa, nigdy nie czuli potrzeby wyjaśniania go światu.
Ich miłość była ich własną i chcieli, aby tak pozostało. Ostatecznie ich historia to historia miłości i trwałego oddania. Od bolesnego wydarzenia, które ich połączyło, po wieloletnie ciche wsparcie, którym się wzajemnie obdarzali, Meryl Streep i Don Gummer zbudowali piękną relację unikalną na tle większości hollywoodzkich romansów. Choć ich rozstanie było zaskakujące, nie przekreśliło to dekad ich miłości. Wiele osób zastanawia się jednak, co dokładnie doprowadziło do ich rozwodu. Czy Meryl Streep i Don Gummer ujawnili jakiś powód swojego rozstania? Z pewnością zainteresuje Cię poznanie możliwych przyczyn ich rozstania. Z pewnością zainteresuje Cię poznanie możliwych przyczyn. Szokujący powód rozstania Meryl Streep i Dona Gummera. Według doniesień Meryl Streep i Don Gummer po prostu się od siebie oddalili. Nie doszło do żadnego dramatycznego wydarzenia, ani poważnej kłótni, która doprowadziła do ich rozstania. Źródła podają, że powoli zaczęli się rozchodzić. Po dekadach bycia razem zaczęli żyć osobno, nie ogłaszając tego publicznie. Mimo że zdecydowali się na separację, oficjalnie nie zakończyli swojego małżeństwa. Meryl Streep i Don Gummer nadal są prawnie małżeństwem, ponieważ nie złożyli wniosku o rozwód. Ta decyzja sprawiła, że wiele osób zastanawia się, dlaczego nie podjęli tego ostatecznego kroku. Niektórzy uważają, że po tylu latach wspólnego życia prawny rozwód nie wydaje się konieczny. Inni uważają, że skoro ich rozstanie przebiegło pokojowo, mogą nie odczuwać potrzeby przechodzenia przez proces sądowy. Zamiast spieszyć się do sądu, wydają się akceptować obecny stan rzeczy.
Ponieważ nie ma oficjalnego rozwodu, nie toczy się żadne postępowanie sądowe. Wiele rozstań gwiazd wiąże się z prawnikami, rozprawami sądowymi i publicznymi bataliami prawnymi, ale w tym przypadku tak nie jest.
Ich separacja odbyła się w tajemnicy bez żadnych prawnych sporów ani kłótni o majątek. W przeciwieństwie do innych hollywoodzkich par, które wdają się w zacięte spory sądowe, Streep i Gummer całkowicie uniknęli tej drogi. Rozstanie przeprowadzili po cichu, nie robiąc z niego wielkiej sprawy publicznej.
Ale to nie wszystko.
Innym powodem, dla którego ich rozstanie przebiegło gładko, jest to, że nie muszą martwić się o alimenty. Ich czwórka dzieci jest już dorosła i ma własne kariery. Ponieważ nie ma sporów o opiekę nad dziećmi ani zobowiązań finansowych związanych z ich wychowywaniem, ich separacja była znacznie łatwiejsza. Streep i Gummer nie muszą podejmować tych decyzji.
Dzięki temu mogli skupić się na własnym życiu bez dodatkowych komplikacji. Ich rozstanie jest jeszcze bardziej zaskakujące, ponieważ od lat żyją osobno. Pojawiają się doniesienia, że nie mieszkają razem co najmniej od 2017 roku, co oznacza, że rozstali się na długo przed tym, zanim ktokolwiek się o tym dowiedział. Powoli przystosowywali się do tego nowego etapu życia.
Życie w różnych domach przez ponad 6 lat pokazuje, że ich rozstanie nie było emocjonalną decyzją podjętą pod wpływem chwili. Nawet po rozstaniu pozostają w dobrych stosunkach.
Wiele sławnych par często popada w zgorzknienie lub przestaje ze sobą rozmawiać, ale Streep i Gummerowi udało się zachować przyjacielskie stosunki. Nadal darzą się szacunkiem i nie ma doniesień o jakichkolwiek konfliktach między nimi. To może wyjaśniać, dlaczego nie złożyli pozwu o rozwód. Mogą nie czuć potrzeby przechodzenia przez ten proces, skoro wciąż pozostają w dobrych stosunkach. Ich związek, choć nie ma już charakteru romantycznego, wydaje się być zbudowany na wzajemnym szacunku. Kolejną kwestią, która pozostała prywatna, są ich finanse. Po tylu latach małżeństwa prawdopodobnie mają wspólny majątek, ale nie rozmawiali publicznie o tym, jak nim zarządzają. Wiele rozstań gwiazd staje się kłopotliwych, gdy w grę wchodzą pieniądze, ale w tym przypadku tak się nie stało. Streep i Gummer najwyraźniej ustalili swoje finanse w tajemnicy, unikając typowych publicznych sporów o majątek i własność. Co ważne, ich rozstanie nie było powiązane z żadnym skandalem. W Hollywood wiele rozstań następuje z powodu zdrady lub zdrady, ale nie dotyczy to Streep i Gummera. Nie pojawiły się żadne doniesienia o niewierności ani sekretnych romansach. Jednak ich odmienny styl życia mógł mieć wpływ na ich oddalanie się od siebie. Meryl Streep to światowej sławy aktorka, która większość życia spędziła w Hollywood, a Don Gummer jest artystą prywatnym, który zajmuje się rzeźbą. Ich kariery poprowadziły ich w różnych kierunkach. Streep często podróżowała, by kręcić filmy, podczas gdy Gummer pracował po cichu w swoim studiu artystycznym. Choć przez wiele lat wspierali się nawzajem w pracy, ich codzienne życie bardzo się od siebie różniło. Z czasem ta przepaść mogła się pogłębić, utrudniając im utrzymywanie kontaktu. Ale nadal są małżeństwem ponad 40 lat później. I nawet gdy Meryl zaczęła przejmować Hollywood, znalazła czas na założenie rodziny. Razem z Gummerem doczekała się czwórki dzieci. Ale czy ich kariera była prawdziwym powodem rozwodu, jak wielu uważa, czy też kryje się za tym coś więcej? Dowiedzmy się więcej o ich karierach. Kariera Streep i Gummer.
Podróż. Meryl Streep w Hollywood była długa i pełna sukcesów, co uczyniło ją jedną z najwybitniejszych aktorek wszechczasów. Zagrała w wielu filmach i zdobyła wiele nagród, w tym 3 Oscary. Przez lata wykazała się niesamowitym talentem do odgrywania różnorodnych ról, co przyniosło jej 21 nominacji do Oscara, najwięcej w historii. Jej sukces nie przyszedł z dnia na dzień. Przez lata ciężko pracowała, doskonaląc swoje umiejętności i czekając na odpowiednie okazje, by zabłysnąć. Ale wszystko zmieniło się w 1979 roku, kiedy zagrała w filmie Sprawa Kramerów. Ten film był przełomowym momentem w jej karierze i uczynił ją gwiazdą. Wcieliła się w Joannę Kramer, matkę walczącą o opiekę nad dzieckiem. Jej rola była tak poruszająca, że zdobyła swojego pierwszego Oscara dla najlepszej aktorki drugoplanowej. Przerobiła nawet niektóre kwestie, aby nadać swojej postaci więcej realizmu. Ta rola sprawiła, że Hollywood zwrócił na nią uwagę, a jej kariera nabrała rozpędu. Po przełomie Streep nadal udowadniała swoją wartość wieloma niezapomnianymi kreacjami. Jedną z jej najsłynniejszych ról była rola w filmie Wybór Zofii, gdzie zagrała Polkę zmagającą się z bolesną przeszłością. Jej emocjonalna kreacja przyniosła jej Oscara dla najlepszej aktorki. Lata później, wcielając się w twardą i stylową Mirandę Priestley w filmie Diabeł ubiera się u Prady z 2006 roku, zdobyła nowe pokolenie fanów. Następnie ponownie odmieniła się w filmie Żelazna Dama, gdzie zagrała brytyjską premier Margaret Thatcher.
Jej występ był tak wyjątkowy, że zdobyła swojego trzeciego Oscara. Te filmy, a także wiele innych, pokazały, że potrafi zagrać każdą rolę z niesamowitym kunsztem. Streep błyszczała nie tylko w filmach, ale także zachwycała publiczność w telewizji.
Jedną z jej najbardziej znaczących ról telewizyjnych była ta w serialu Wielkie Kłamstewka, który cieszył się popularnością już przed dołączeniem do obsady w drugim sezonie. Zagrała Mary Louise Wright, matkę poszukującą odpowiedzi na temat śmierci syna. Jej występ spotkał się z szerokim uznaniem, co po raz kolejny pokazało, że potrafi wnieść głębokie emocje do każdej roli, zarówno na dużym ekranie, jak i w telewizji. Tymczasem Don Gummer obrał zupełnie inną ścieżkę kariery, ale odniósł równie duży sukces w swojej dziedzinie. W przeciwieństwie do Streep, która pracowała przed kamerą, Gummer zyskał sławę w świecie sztuki jako rzeźbiarz. Jego prace koncentrowały się na dużych, abstrakcyjnych dziełach, a znany był z wykorzystywania geometrycznych kształtów i projektów architektonicznych. Studiował sztukę w Yale School of Art i rozwinął swój unikalny styl, który ostatecznie przyniósł mu uznanie. Jego rzeźby były wystawiane w muzeach i galeriach na całym świecie, co dowodzi, że cieszył się dużym szacunkiem w środowisku artystycznym. Niektóre z jego prac można zobaczyć w Butler Institute of American Art i Massachusetts Museum of Contemporary Art. Jego unikalny sposób łączenia struktury i kreatywności wyróżniał go spośród innych artystów, czyniąc z niego ważną postać w rzeźbie współczesnej. Poza sztuką Gummer wierzył również w odwdzięczanie się. Wraz ze Streep wspierał wiele akcji charytatywnych, zwłaszcza tych związanych ze sztuką. Para przekazała miliony dolarów organizacjom takim jak Silver Mountain Arts Foundation, która pomaga młodym artystom w znalezieniu możliwości rozwoju. Streep wspierała również Narodowe Muzeum Historii Kobiet i Creative Coalition, organizacje działające na rzecz promocji sztuki i edukacji. Ich darowizny i działania pokazały, że chcą dokonać trwałej zmiany wykraczającej poza ich własne kariery. Choć ich kariery były różne, oboje odnieśli ogromny sukces w swoich dziedzinach. Streep zdobywała nagrody przez całą swoją karierę, w tym Złote Globy, nagrody BAFTA i nagrody honorowe. W tym samym czasie Gummer, choć bardziej skryty, zyskał uznanie w świecie sztuki dzięki swojej twórczości. Obie zbudowały silną reputację w swoich branżach i wywarły wpływ na wielu ludzi swoim talentem. Ich sukces przyniósł im również korzyści finansowe. Długa kariera Streep w Hollywood uczyniła ją jedną z najlepiej opłacanych aktorek z majątkiem netto szacowanym na ponad 160 milionów dolarów. Zarabiała nie tylko na aktorstwie, ale także na kontraktach reklamowych i projektach produkcyjnych. Majątek Gummera nie jest tak powszechnie znany, ale biorąc pod uwagę wysokie ceny jego rzeźb, prawdopodobne jest, że przez lata zgromadził również znaczny majątek. Pomimo udanych karier i wspólnej pasji do sztuki, ich życie osobiste potoczyło się inaczej.
Po 45 latach małżeństwa po cichu się rozstali. Nie było publicznych dramatów, a sprawy osobiste utrzymywali w tajemnicy. Choć wiele osób było zaskoczonych tą wiadomością, żadne z nich nie wypowiedziało się publicznie na temat rozstania. Po rozstaniu pojawiły się spekulacje na temat ich powrotu.
Nic jednak nie wskazuje na to, że Streep i Gummer rozważają pojednanie. Oboje poszli dalej swoją drogą, skupiając się na karierze i zainteresowaniach osobistych. Choć ich małżeństwo się rozpadło, ich wkład w świat filmu i sztuki pozostaje silny i będzie miał wpływ na wiele lat. Co sądzicie o związku Streep i Gummera, ich małżeństwie, ostatecznej separacji i o tym, jak oboje sobie z nią poradzili? Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach poniżej. Nie zapomnijcie polubić i zasubskrybować naszego kanału.
Kliknij też na następny film na ekranie. Nie możesz go przegapić.